Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Mistrzu, a to kolejny odcinek z mojej serii Let's Play Minecraft. E, No i ostatnio robiliśmy quarry, tak to już wiecie, i no ja tu dokończyłem. No, zrobiłem takie proste rzeczy, które każdy umie, chociaż to wygląda skomplikowanie, ale zacznijmy może od skrzyni. Więc tak, tutaj jak widzieliście miało trafiać, tak? I tak jest. Z tej strony trafia tutaj, przez tą rurę, y, z tamtej tutaj, jeszcze z boku, y, z tamtej fabryki podłączyłem, bo tam ciasno było. Plus był taki, że byłoby ciecz, y, była no bliska, biomasa do dostarczenia, ale niestety transport już nie, bym musiał drugie takie coś robić, a mi już się nie chciało, to podpiąłem do tego. No i tu wchodzi, jest rura złota, przechodzi tak, insertion pipe przez, kaz- przez każdą skrzynię, trafia do, na końcu do skrzyni tej enderowej, tu z góry od razu trafia losowo. Tutaj jak coś za dużo, to zaraz wam powiem co wtedy. Jak coś za dużo, to wtedy tutaj trafia. Tam jest insertion pipe, przynajmniej powinien być, jest. Jak widać insertion pipe. No i to trafia tędy, idzie tutaj. Tutaj losowo idzie przez każdy insertion pipe, przez każdą skrzynię, z powrotem wraca do systemu i jeszcze raz, i jeszcze raz. Tak to wygląda. Bardzo dobry system. No tu jeszcze można sprawdzić, że z silnikami troszkę zmieniłem, ponieważ zamiast Stone Conductive Pipe dałem Golden Conductive Pipe, ale tylko na końcu, żeby nie było drogo. Stone Conductive Pipe jest tutaj, Wooden Conductive Pipe, tak ustawiłem te silniki. Z powrotem są dźwignie, tu przejście dołem. Tu idzie do tamtych silników, złota, złota rura, żeby szybciej to się działo. Po drugiej stronie tak samo, pokażę wam. Nie do końca zrobiłem tu drogę, ale zastanawiam się też nad zrobieniem teleportu, żeby tu tak długo się nie szło, ale ta wersja ma buga i nie można jednostek energii stawiać obok siebie, więc to jest kiepsko. No i tutaj mamy, no tak samo to zrobione, trafia do, do każdego silnika i tyle. No tu jest oczywiście połączone, Sandstone Pipe, żeby się nie łączyło i z góry tutaj i tam trafia złotą rurą, przyspiesza itemy, wszystko trafia do skrzyni enderowej, enderowa skrzynia jeszcze jest w bazie, później to trafia do tamtych skrzyń, które widzieliście, też zamieniłem na diamentowe i złote tyle, ile mogłem, bo naprawdę to jest drogie.
No i jest pewien fakt. Chciałem, żeby to e, system logistyczny dobrze działał, to quarry by musiały być włączone, żeby go sprawdzić, ale dodatkowo, żeby zrobić system logistyczny, e, trzeba e, zrobić po prostu e, taniej zrobić. Zaraz wam pokażę. Właśnie. E, symbol logarytmu to już widać, że jest za, zaawansowane. E, trzeba zrobić Logistic Power Junction ogólnie, ale na, najpierw e, tyle się zmieniło w wersji jeden trzy dwa, że trzeba tu zrobić. E, to i tak jakbyście nie wiedzieli, działa na zasadzie izolatora, to znaczy jeżeli jest podłączone nawet bez prądu, to to generuje prąd do Basic Logistic Pipe'u e, i to po prostu e, przesyłam pomiędzy wszystkie, wszystkimi rurami, tak to e, współgra. Taniej jest z tym A P R S Databank, tylko to wymaga Assembly Table czterysta tysięcy. Energii mamy dużo, bo pary mamy dużo, a jeżeli zrobimy silniki inne niż Hobbit Steam Engine, czyli Commercial lub Industrial, nie trzeba ani wody, ani y, czegoś do przepalania, więc sporo zaoszczędzamy i tak sobie to zrobimy. Więc Assembly Table, jeszcze lasery, ale, w, ale żeby to zrobić, to jest drogie, no to trzeba fabrykę diamentów, którą zrobimy w tym odcinku. Zaraz wam pokażę. Na przykład laser, zwykły laser, diamenty. Jeszcze obsydian, ale to nieważne. Assembly Table, diamenty. No i widzicie. Więc trzeba zrobić fabrykę diamentów. A ja wiem, jak to zrobić, więc idziemy sobie do bazy. Oczywiście zrobię cięcie. No i już jesteśmy w bazie. Ustawiłem po prostu jeszcze, żeby nie było tych lagów, yy, dystans z normal plus szesnaście na short plus szesnaście. I tak to wygląda. Troszeczkę zyskujemy, ale ogólnie, gdy ja zamienię to wszystko na logistyczne rury, jest szansa, że no silników będzie mniej i tak dalej. I to po prostu będzie działało, no mniej lagów będzie generowało. Poza tym jeszcze zbagowana wersja, to dodatkowo lagi są. Żeby zrobić to, co chcę, trzeba nam kilka rzeczy. Tutaj są wszystkie rzeczy, jakie nam tylko są potrzebne. Jeszcze dodatkowo musimy kilka innych zrobić, ale to później. Mm, więc, no bierzemy sobie. Ale że tak wszystko, no wszystko, ale albo nie. Najpierw kraftujemy to, co nam potrzebne. To będzie fabryka diamentów z Industrial Craft dwa. Ciekawe, czy to z Minehema jest. Może H? Mogę? Chociaż wątpię, no ale Minechem to tu był, bo widziałem takie... Quantinium często nie. Ale widziałem jakieś takie tutaj...
No teraz jakoś tego nie mogę znaleźć, ale nieważne. Robimy sobie macerator, to to, to co wcześniej zwykły. O, machine block możemy, czyli refined iron, jak widzicie, diamenty. Diamenty. Refined iron, flinty. Co tu jeszcze było? Yy, Advanced Circuit. No i robimy macerator. Dobra. W ten sposób. Jeden nam potrzebny, także ok. Podobno nie trzeba do wyciągania czegoś więcej. Wiecie, jakichś silników, ale ja to jeszcze przetestuję, ja to jeszcze przetestuję. I tak, machine block niezrobiony. No więc to trzeba ściągać. Musi być machine block lub machine casing z brązu. A czekaj, brąz to z tinu i tak dalej, to ja to wolę. Yy, brąz i tin, tutaj mamy. No nie, tinu mamy mało, dobra, to zrobimy tak normalnie z tego. Dobra, to na środku. To w ten sposób. To tutaj. I mamy macerator. Yy, trzeba nam jeszcze dwa kompresory. No, żeby tak długo nie czekać, po prostu to zrobimy szybciej. Yy, dwa kompresory, żebyście po prostu nie musieli patrzeć, jak ja to wyjmuję ze skrzyni, craftuję, to tak będzie szybciej. Już wszystko jest przygotowane. Dwa machine bloki, circuit zwykły. To na pewno to. Dwa machine bloki. No, dwa machine bloki mamy. Co dalej trzeba? A, circuit i kamień, czyli wszystko mamy. Mamy dwa. Achievementy się resetują chyba tak, bo już kompresor mieliśmy zrobiony. Co tam dalej? Aha, chciałem wam coś pokazać. Ostatnio wam pokazałem Adjustable Energy Storage Unit i mówiłem, że to pomieści czterdzieści milionów. Nie, to pomieści sto, czyli sto razy więcej niż M, dziesięć razy więcej niż M F S U, ale możemy też zrobić Interdimensional Energy Storage Unit, który pomieści tysiąc milionów, więc dziesięć razy więcej niż Adjustable i sto razy więcej niż M F S U, tylko to jest bardzo drogie, bo z czterech tych trzeba.
Więc tym się na razie nie zajmujemy. Mamy to, co trzeba. Tak. Znaczy, ogólnie to wszystko trzeba, ale wątpię, że zmieszczę. Tego na razie nie. Tego też nie. Rubber może się przydać, to... Co jeszcze? Na pewno to się przyda, to się przyda, to... No i to. No dobra. Ogólnie już bym chciał używać tych logistycznych, ale na razie zrobimy to normalnie. Na tej zasadzie, że czekajcie, tu jest co? A, tu ma być skrzynia. Ustawiłem sobie tak, żebym pamiętał. Enderowa. A, już wiem, czego nie wziąłem. Nie może być na górze ani na dole, bo jakoś nie ma możliwości. Z tyłu też nie, bo będzie co innego. Więc będzie z przodu. To jest potrzebne. Troszkę mamy dużo itemów, ale cóż. Więc tak, tu trzeba na drugim slociku. Ale zaraz, zaraz, zaraz. Ej, czekajcie, ja tego nie wziąłem? No i bug. Oczywiście bug, nie wziąłem tego, muszę się wracać. Jak ja tego nie lubię. A, jak zauważyliście, na normalu jestem, bo byłem w jaskini po surowce do tego systemu logistycznego, żeby było. No i tak, po prostu bug. Mam nadzieję, że już więcej bugów nie będzie. Okaże się, że znowu tego nie wziąłem, nie zdziwiłbym się nawet, patrzcie. I znowu nie wziąłem, no kurde. I znowu muszę lecieć, denerwuje mnie to. Trzeci raz, mam nadzieję, że trzeci raz. Teraz był dźwięk, więc mam nadzieję, że jest ok. Wreszcie. Dobra, yy, i no jakoś tu trzeba dostęp zrobić z skrzyni, jakieś silniki. Hmm, tylko tak, żeby nie przeszkadzało. Jakbym to mógł zrobić? Kurczę, ogólnie powinno to być dalej. No, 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 zamiast tego. To się nie stakuje, bo już pokolorowane. To powinno być. Tutaj jest węgiel. No to tutaj. Dobra, tu powinna być rura ta. Tu powinna być jakaś transportowa, na przykład złota, o. Złota z tym. Na przykład tutaj będzie ta pochodnia. To chwilowe rozwiązanie, później będzie to zmienione oczywiście. Więc mamy coś takiego, nie? I teraz trzeba dać silniki. Tak, żeby te skrzyni nie przeszkadzało. No na razie nie mogę inaczej zrobić, więc A na dole zrobię dwa. Chyba... Chociaż nie mogę zrobić nawet, to nie będzie problem. Tak bym zrobił wtedy tak. Na górze bym zrobił. Na górze nie wiem, czy bym zrobił silnik. To by było troszkę takie... A zaraz. A, bo to tu. Tu jest tata, to źle, źle, źle. Tak nie może być. Chociaż dobra, niech... Niech jedno będzie. Dobra, niech już działa. Yy, teraz tak, dźwignię. I tak jeszcze damy. Aha, tutaj nie damy dźwigni wtedy. Dobra, bez tego silnika. Tu będzie dźwignia. Tu będzie dźwignia, tu ma być dźwignia. Tutaj też nie będzie. Bo jest dolny silnik, no to ten po prostu ustawmy wyżej. Jak i tak będą tylko dwa. A tylko wtedy działa w ten sposób, to źle. No ale cóż, dobra, niech już działa. To możemy puścić, ale na razie nie musimy. Drugą skrzynię mamy, ender chesty. Się sypią, są potrzebne. Tylko jakbyśmy robili później już, a zobacz, się nie przeciąża, bo tam zmieniłem skafoldy na te zwyk-, to zwykłe drewno by było mało. Kurczę, to wyłączyłem, jakim cudem. Dobra, ale to mniej więcej działa dobrze. Powiem wam, że wyłączyłem, bo troszkę mało tego było. Kurczę, pięćdziesiąt dziewięć. Yy, czekajcie, ja teraz szedłem na dół, tak? No, i robimy tą fabrykę. Troszkę odcinek trwa, bardzo źle, ale spróbuję to wszystko zrobić naraz. Będzie troszkę trudno, no ale cóż, tu musi być kompresor. Tu na pewno... Aha, zaraz, bo tu tak ma być. Tu ze, ze złotego, tam z innego, bo nie chciałem tracić. Dobra, złoty niech będzie. A tylko to... Jakiś słaby złoty, trzeba zaizolować. Akurat miałem dwadzieścia trzy, czy mi się zdaje? E, dobra, to ma być złoty. Ile tu ma być? E, tu ma być... Może być problem z energią, ale później najwyżej się to załatwi, zmieni. E, może być sześć, może być sześć, bo nie chciałem tego słabego kabla. A no to po co mi już to?
Czyli to mi niepotrzebne. Tu mogę tym kablem dać do kompresora. Tu miała być skrzynia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć maksymalnie. Aha, tylko kompresor się spali, więc trzeba nam transformer upgrade, dobra. Musimy zrobić transformer upgrade, ale tak. Najpierw to ma być skrzynia enderowa. Obojętnie jak ustawiona. Też tym trzeba na, na środeczek. Mam nadzieję, że tam tak nie ustawiłem. Ale dobra, pewnie będzie dobrze. To jak zwykły coal, tak ma być. Niech się ładuje. I tu y, jeden diament y, to sześćdziesiąt cztery węgla, czyli wychodzi, y, E M C się zgadza, bo sto dwadzieścia osiem tyle ile ma węgiel razy sześćdziesiąt cztery to tyle ile ma, ile ma diament, czyli sto osiemdziesiąt osiem tysięcy sto dziewięćdziesiąt dwa E M C. Czyli to tak samo jakbym rozliczał w tych jednostkach. No dobra, tu mamy węgiel. On ma trafiać do kompresora, który będzie tu. Tylko żeby kompresor nam nie wybuchł, to będzie trzeba... Gdzie jest kompresor? Kompresor, transformer upgrade. To będzie tutaj trafiało. Poczekajcie. Save Queen to title. Ale co tu się stało? Mam nadzieję, że mi to nie wybuchło. Będę musiał odbudowywać. Wiecie co? Nie wiem, co się stało. Poczekajcie. Mam nadzieję, że wszystko dobrze. Jak to się stało ogólnie, że... Tu jest nadal tyle, okej. Ale... Tu jest kompresor. No kompresor musi być. Chyba że nie może być tak blisko, no ale... Ciężko było wszystko na scaffoldy rozliczać. Hmm. Bo bym musiał zrobić jeszcze jedną jednostkę, ale żeby to uciągnęło... Bo tu jeszcze mamy coś jednego, to musiał drugie M F S U zrobić, a wtedy by się to gryzło. Nawet taka sama jednostka się gryzie. No ciężko by było, powiem wam. A M F I gdybym zrobił... A no to i tak by trzeba było nam M F S U. No wiecie co, nie wiem co zrobić w tym momencie. I... Choć, chociaż możemy wszystko na scaffoldy, tylko tu jest energia i szkoda jej nie wykorzystać. No jeśli tu postawimy kompresor, on się nie połączył i coś jeszcze błąd, to ja nie wiem co. Drugi kompresor się boję postawić.
Może po prostu dalej postawimy, ale wtedy muszę mieć miejsce na kolejne, tylko pięć może długości mieć. Chyba że tak. O tak by musiał ewentualnie być. No wiecie co udało się postawić, tylko teraz tak, trzeba nam transformer upgrade. Upgrade. Ha, tylko tu ciężko było, bo tu górą musi iść, czekajcie. No trochę dziwnie, już dwadzieścia minut prawie trwa. E, dobra, jak to ma iść? Ze skrzyni? Przynajmniej jeden węgiel musi iść po prostu, jeden silnik przynajmniej damy, więc musi być tak czy siak rura ta. Jakiś silnik gdzieś. Powiedzmy tutaj, nie mamy już dźwigni nawet. Tak, nie mamy miejsca, musimy się czegoś pozbyć. czternaście dźwigni, dobra. Tu będzie dźwignia i tu ma być złota rura. Skoro tu jest złota rura, tu silnik, to pochodnia musi być tutaj albo... Tutaj będzie pochodnia, bo tu musi iść górą. To musi iść jakoś rurą transportową, weźmiemy tą tutaj. Hmm, z tego ma oczywiście wychodzić. E, ma wychodzić, tutaj bym postawił, ale tutaj jeszcze nam coś trzeba, to najwyżej bym przedłużył. Mam nadzieję, że tu niczego nie ma. Dobra, więc skoro tak, tu ma trafiać, tu ma coś wypadać. Więc musi być chyba silnik. Damy jeszcze jeden silnik, jakąś dźwignię. No. Chociaż źle by było z tej strony. Wolałbym z tej, jakby to miało trafiać do kolejnego kompresora, ale to ma jeszcze być Automatic Crafting Table, jeszcze coś, ale damy radę, damy radę. Po prostu dłużej to zrobimy. Więc tak, jak to ma trafiać? No tu ma być węgiel, nie? Oczywiście jeszcze sobie tu zobaczymy fabrykę. Quarry jeszcze nie sprawdzę, bo system logistyczny nie jest sprawny, a nie chcę, żeby się skrzynie zaklejstrowały, wtedy by było naprawdę ciężko. No więc tak, tutaj mamy węgiel, już widzimy. Węgiel trafia do kompresora. Transformer upgrade jest potrzebny, muszę o tym pamiętać. Przerabia się na coal dust. Coal dust. Yy, jeszcze jedna rura, też złota, żeby szybciej było. Coal dust by trafiał tutaj. Dobrze, tak patrzę. Mi się wydaje, że o, Enderman gdzieś jest.
No mi się wydaje, że to dobrze, no bo tak, no jak to trafia, to musi przecież być przerobione na coal dust. A coal dust musi być przerabiane na coal ball, jeżeli nie wiecie. A coal ball jak się robi? Tak. Coal ball, coal ball, coal ball. Coal ball tak się robi, więc... A jeszcze flint mi jest potrzebny, no to... Może być ciężko z tymi flintami, gdyż... Czekajcie, zobaczę, jak to traci, bo to ma być coal ball, tak? Coal ball, coal ball do kompresora, jest compressed coal ball. I coal chunk jeszcze musi być z obsydianu, czyli to tracimy. No tracimy, tracimy. Bo najpierw mamy tak, węgiel. Coal dusta nie tracimy, czyli mamy powiedzmy sześćdziesiąt cztery nadal węgla. Nadal mamy sześćdziesiąt cztery węgla, tak? Gdy przerabiamy na... Nie wiem co to, co to za co. Yy, przerabiamy na coal dust. Coal dust mamy. Coal dust musimy zrobić, żeby coal ball, czyli tracimy dziewięć. Czyli powiedzmy, że sześćdziesiąt trzy podzielić na dziewięć to siedem. Później ustawiamy to, tracimy kolejne. Czy już nie tracimy? No dobra. Mamy tak. Nie będę aż to tłumaczył, bo podobno nie lubicie, żebym tłumaczył to za bardzo. No to ma trafiać do skrzyni. Tu ma się zbierać coal dust. Coal dust ma się przerabiać. Tu bym zrobił coś takiego, że silnik by był tutaj, dźwignię gdzieś tutaj. No i tak, tu by szło też tym. Co? Nie, no dobrze. E, tu ma iść... Ale czekajcie, to jeszcze nie wszystko źle to zrobiłem. Najwyżej podzielę to e, na dwie części bez... E, no bez wstępu. I tyle. Tak, mamy tutaj... Moglibyśmy już to zrobić w sumie. No, w sumie a czemu nie, więc idę po Transformer Upgrade. Upgrade. E, tutaj właśnie chciałem to zrobić, gdyż mamy tysiąc. Nie wiem, co z tym zrobić. Musimy to jakoś zużyć. E, overclockery też możemy zrobić. Czekajcie, tam kompresor czy macerator, bo ja źle. Najpierw musi być macerator. A macerator mamy przy sobie, więc trzeba będzie nam klucz.
Transformer upgrade. Nam trzeba trzy. No ze trzy nam by trzeba, to drogie jest. No flintów tylko tyle mamy. Mógłbym jakąś fabrykę zrobić tego flintu, ale bym musiał do tego użyć, uwaga, block breakera, który jest na